Bike Maraton Sobótka, dziewiąta, ostatnia edycja tegorocznego cyklu Bike Maraton. Masyw Ślęży jak zwykle czeka na kolarzy, fajne interwałowe ścieżki, także ciekawa trasa na zakończenie sezonu.
Jeszcze ostatni wyścig sezonu, no to trzeba się z wszystkimi, wszystkimi pożegnać, bo nie będziemy się widzieć pewnie do wiosny, do Miękini, nie?
Sezon był ciężki, przejechałem osiem startów. Niestety na jeden się nie udało dojechać. Jestem ogólnie zadowolony z całego wyniku, tym bardziej, że jeździmy w tym roku z Giga. Dużo lepsza obsada i na pewno dużo większa konkurencja.
trzydziesty drugi rok startu w tej chwili skończyłem. No ja tu przyjeżdżam dla frajdy, już teraz pierwszy sezon mam frajdę, bo się o nic nie ścigam. Jeżdżę dla turbo zabawy. Tylko nie interesuje mnie czas, generalka, nic.
Przed wystartowaniem tutaj bałem się, że na przykład gdzieś źle pojadę, ale oznakowanie, oznaczenie bardzo dobre i ogólnie trasa świetna.
No super, bardzo fajna trasa. W sumie pierwszy raz w Sobótce startuję i bardzo pozytywne zaskoczenie, naprawdę rewelacyjna, pogoda idealna, temperatura idealna, podłoże idealne, więc nie można sobie lepszych warunków było wyobrazić na, na dzisiejszy start i zakończenie sezonu.
Bardzo fajnie. Pierwszy start na bike maratonie. Ścigałem się wcześniej trochę na płaskiej Wielkopolsce, powiedzmy. Pierwszy start tutaj w górach bardzo pozytywnie. Trasa fajna, było co robić. Same pozytywy.
No, trasa jest przebojowa, tak można powiedzieć, bo jest i wybojowa, i przebojowa, i kamienista, i spotkałem znajomych z Warszawy, mówią, zupełnie inna jazda niż po Wawrze, więc na pewno fajne wspomnienia zostaną u wszystkich zawodników. Trasa dla każdego. Dzisiaj jechałem z synem, jego pierwszy wyścig w życiu, pierwszy bike maraton, także dużo wrażeń, na pewno będą fajne wspomnienia.
Ciekawe trasy są, fajni ludzie, ogólnie fajna atmosfera i super jakby organizacja.
Kolejny sezon Bike Maratonu za nami. Bardzo lubimy przyjeżdżać, cieszymy się, że jesteśmy razem z wami i widzimy się w przyszłym sezonie. Dziękujemy.
Bike Maraton w Sobótce dobiega końca, wszyscy zawodnicy praktycznie już są na mecie, a przed nami wielka finałowa gala, wręczenie nagród. Kończymy sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci, zapraszamy już na kolejny i dziękujemy Wam wszystkim za to, że byliście z nami.
Nadszedł czas pożegnania, więc robię to dziś. Do zobaczenia. W przyszłym roku! La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.